Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to mało. Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to mało. Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to mało. Słuchajcie, sensowne panienki, prawdziwy król Julian tu stoi. Uwielbiam, kiedy laseczki wprawiają w ruch wesołe ciałka.
No to co, słuchajcie, dobry wieczór, witamy was bardzo gorąco i serdecznie.
Kiedy rzucacie bioderkami, róbcie to słodko, smacznie i zdrowo.
2 minuty po godzinie 19, nieco zmieniona pora, tylko po to, żebyście...
Zgoda? Piosenka jest klimat jest, ma być. Ty kule ty masz, dlatego jeśli
Ale składnie zmieniony.
<laughs>
<laughs>
Skład jest jak zwykle słaby i <laughs> jak zwykle uśmiechnięty. Będziemy z wami dzisiaj do godziny, właśnie do której my będziemy dzisiaj godziny?
A ile wlezie?
<laughs>
Ja myślę, że tak do 22 to posiedzimy tu i wam tam pomarudzimy.
A będziemy dzisiaj między innymi Z wami po to, żeby zapytać was, co u was, czyli też mokre żarty, czyli będziemy bardziej po tej lepszej stronie mocy. Co jeszcze będzie dzisiaj? A będzie przegląd prasy tej niepoprawnej.
To będzie niepoprawna, będzie 3 razy P, czyli pomponik, pudelek i co?
<laughs> I Plejada.
I plotek.
I jeszcze Plejada.
A plejada, a to widzisz, a to 4 razy P jest.
Tak, to 4 razy P. 4 razy P.
Patrz, zapomniałem o plejada, bo plejada taka poważniejsza jest, dlatego zapomniałem o niej.
Tak?
No, nie tak.
Ja przeglądałem właśnie, bo dzisiaj przygotowałem się na nasze wejście, więc jeśli chodzi o te poważne artykuły, to tak bym był bardzo ostrożny, jak słuchałem, bo oczywiście gwiazdy przygotowywują się na Sylwestra.
O, pięknie.
Ty dla nas przygotowałeś też przegląd takiej poważnej prasy, czy...
Będzie taka poważniejsza, taka jak na przykład Super Express. <laughs>
O, <laughs> ale zawsze nie <laughs> wiem, czy pamiętasz, ale na ostatnich stronach, nie wiem, czy to już jest, ale na ostatnich stronach Super Expressu zawsze była taka rozebrana naga kobieta. Nie wiem, czy ona jest dalej tam, czy inna.
Dawno nie trzymałem w ręce
<laughs>
papierowego Super Expressu. Nie mówię o nagiej kobiecie, tylko...
I po reklamie.
<laughs>
<laughs> Nie wiem, czy trzyma. <laughs> Nie wiem, jak można trzymać w rękach nagą kobietę, chyba że jest taka ułożona w formie poziomej. A czy... <laughs> To może nie kobieta, tylko...
I po reklamie.
I po reklamie. Czuję, że to będzie faktycznie słabo. 572 568 569, telefon do naszego studia, ale to nie tylko telefon, ale też i kontakt SMS-owy, ponieważ możecie do nas żwawo i żywo pisać te...
Maile.
Nie, SMS-y.
Nie, SMS-y. Ale to nie są płatne.
SMS-y.
A ja dzisiaj w ogóle dostałem jednego płatnego, znaczy propozycję wysłania jednego płatnego SMS-a, ale to przeczytam później.
Tak. To, co robiliście przez święta. Oczywiście nie bylibyśmy sobą, ponieważ cały czas o tym zapominamy, mój drogi, czyli o tym, żeby nakłaniać naszych gości do subskrypcji kanału na...
Tak, tak. Łapka w górę, tak.
<laughs>